Czwartego sierpnia na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie odbył się wernisaż wystawy fotografii Marcina Karasińskiego zatytułowanej Pejzaże Dobrej Ziemi. Wydarzenie zorganizowała Kujawsko-Dobrzyńska Organizacja Turystyczna, która prowadzi zakrojoną na szeroką skalę kampanię promocyjną walorów turystycznych województwa kujawsko-pomorskiego. Wystawa prezentuje trzydzieści trzy portrety ziemi dobrzyńskiej, na których odnaleźć można charakterystyczny klimat regionu, gdzie malownicze, zróżnicowane krajobrazy sąsiadują z urokliwą architekturą kościółków, dworków i pałaców.
Każdy z tych zdjęć, tych wystawionych tutaj plakatów jest przepiękny w ogóle i podaje, pokazuje nam piękno tej ziemi, a w szczególności zwróciłem na dwa plakaty. I mianowicie jedno to jest Kościół w Czarnym, no i drugie to przepiękne zdjęcie z zaduszek z cmentarza w Skwilnie.
Mieszkańcy Warszawy oraz tłumy turystów przemierzających Trakt Królewski mają okazję zauroczyć się nostalgicznymi wizerunkami wciąż mało jeszcze znanej części naszego kraju. By powstały tak wyjątkowe obrazy, autor poznał tę krainę, każdy fragment pejzażu, każdy obiekt stworzony ludzką ręką.
Ziemia Dobrzyńska urzeka fotografów przede wszystkim wspaniałym, przepięknym krajobrazem, który jest bardzo urozmaicony, bardzo ciekawy, bogaty.
Autor wystawionych prac Marcin Karasiński jest autorem zdjęć do ponad siedemdziesięciu publikacji książkowych, głównie albumów, monografii naukowych i popularno-naukowych, przewodników i informatorów turystycznych. Ma w swoim dorobku również wiele wystaw fotograficznych.
Wystawa składa się z kilkudziesięciu fotografii, które powstały na przestrzeni kilkunastu ostatnich lat. No, starałem się pokazać właśnie te najciekawsze wątki lokalnej kultury, lokalnego krajobrazu, lokalnej architektury.